Jako że ludzie z reguły są wzrokowcami, warto odpowiednio przygotować prezentację wizualną panelu B2B by CTI. Dlatego w dzisiejszym odcinku zaprezentujemy możliwość definiowania grafik prezentowanych na panelu B2B. Można wykorzystywać je w celach informacyjnych, promocyjnych czy estetycznych. Pliki graficzne należy wcześniej przygotować zgodnie z wewnątrzfirmowymi założeniami. Aby włączyć slidery graficzne, należy przejść do zaplecza. System. Ustawienia B2B, zakładka Ogólne. W odpowiednim oknie należy włączyć funkcję prezentacji grafik na stronie głównej. Następnie możemy przejść do zakładki Slider w lewym menu. Widzimy tutaj wszystkie zdefiniowane już grafiki z możliwością ich edycji, usunięcia oraz zmianą kolejności wyświetlania. Dodajmy więc teraz nowy slider, który wcześniej przygotowaliśmy. Klikając przycisk Dodaj slajd, przechodzimy do prostego konfiguratora. Po dodaniu obrazu możemy umieścić na nim dodatkowe treści w dwóch niezależnych polach: nagłówku oraz podtytule. Będą one uatrakcyjniały slider i przekazywały dodatkowe informacje dla naszych klientów. Zapisując zdefiniowaną grafikę, udostępniamy ją na widoku wszystkim użytkownikom, również niezalogowanym gościom. Jednak zgodnie z informacją, którą widzimy, nowy slider ma być widoczny dla wybranej grupy kontrahentów. Dlatego nałożymy dodatkowy warunek wyświetlania. Dokonujemy tego, wybierając odpowiednie grupy kontrahentów w edycji grafiki. Zapisując zmiany, ograniczamy widoczność slidera dla kontrahentów znajdujących się w wybranych grupach w systemie ERP. Już za tydzień pojawi się nowy odcinek z opisem kolejnej funkcjonalności panelu B2B by CTI. Żeby go nie przegapić, zasubskrybuj nasz kanał i polub nas na Facebooku. Link w opisie.